Witajcie. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na warsztaty dwupunktu, które zorganizować mam zamiar piętnastego października. O dwupunkcie nagrałam już milion dwieście filmów i wydawało mi się, że temat się wyczerpał, że już wszyscy wszystko wiedzą, ale okazuje się, że jest troszeczkę inaczej. Za każdym razem, gdy wrzucam jakiś filmik powiązany z dwupunktem, jest duży odzew, dużo pytań. Dużo też ostatnio dostawałam maili, czy jeszcze mam zamiar organizować tego typu warsztaty i przyznam, że miałam przerwę i wydawało mi się, że temat dwupunktu się wyczerpał, ale jednak nie zawsze z książek czy też z filmów da się wszystko wyłapać. Wielu z Was potrzebuje tego indywidualnego kontaktu, poczucia, zobaczenia na żywo, jak to się wszystko robi. Postanowiłam taki warsztat zorganizować. Co się będzie działo na warsztacie? Na warsztacie będzie zarówno część tak zwana teoretyczna, czyli zanurzymy się w tym, czym jest dwupunkt, o co w tym wszystkim chodzi, jak otworzyć się na cuda, jak pracować z energią, o co chodzi z tymi mocami wszechświata, jak pracować ze swoimi własnymi ograniczeniami, tak? Co nas ogranicza właśnie przed otrzymywaniem, przed spełnianiem marzeń, czyli pogadamy sobie też o tych wszystkich programach umysłu. No i oczywiście będzie krok po kroku, jak wykonać ten dwupunkt, jak wejść w ten stan relaksacji, jak być w przestrzeni serca, jak puścić tą intencję. Będą właśnie ćwiczenia praktyczne, będzie też przestrzeń na właśnie medytację w polu serca, będzie też część taka typowo relaksacyjna, czyli joga nidra, która pozwoli wejść w taki stan relaksu i popracować nad odpuszczeniem pewnych schematów, programów umysłu i otworzenie się na otrzymywanie. Będzie oczywiście też przestrzeń na Wasze pytania i rozwianie różnych wątpliwości, na co nie ma przestrzeni w internecie, więc jeżeli na żywo będą przychodziły jakieś pomysły, to też będziemy podążać za potrzebami grupy. Zajęcia będą odbywały się w bardzo kameralnej grupie. Myślę, że tak w okolicach dziesięciu osób jest to taka grupa optymalna. Też, żeby po prostu mieć indywidualny kontakt z każdym, żebyśmy czuli się swobodnie. W związku z czym liczba <laughs> miejsc jest ograniczona, więc jeżeli zależy Ci na tym warsztacie, jeżeli chcesz poznać ten temat, chcesz zrobić coś dla siebie jeszcze tej jesieni, to zapraszam do szybkich zapisów. Warsztat odbędzie się pod Poznaniem, w zaprzyjaźnionym ośrodku jogi, w otulinie Puszczy Zielonki. Miejsce, które wybrałam, jest właśnie przytulne, jest to taki dom z ogrodem. W sali, w której będą prowadzone zajęcia, jest kominek, więc będzie przytulnie i myślę, że będzie łatwiej odciąć się od od codzienności, wejść w ten stan relaksu, otworzyć się na zmiany, na nowe informacje, gdzieś zająć się pogrzebaniem w swoim umyśle i otwarciem się na cuda, więc serdecznie Was zapraszam. Jeżeli chodzi o szczegóły, to w opisie pod filmem znajdziecie link do mojej strony internetowej i link do wydarzenia na Facebooku. I to tak myślę, że w dużym skrócie. Wybrałam takie miejsce ze względu na to, że wcześniej organizowałam warsztaty przeważnie w miastach, ale nie do końca to spełniało moje oczekiwania i oczekiwania osób, które przychodziły, ponieważ w mieście trudno było się, że tak powiem, odciąć od, od codzienności. Często były takie kwiatuszki, jak przyjeżdżająca pod oknem ciężarówka, klaksony, odgłosy tramwajów i różne tego typu rzeczy. Dlatego postanowiłam wybrać miejsce troszkę oddalone od tego zgiełku miasta, gdzie można przyjechać, odciąć się od codzienności, też pobyć na łonie przyrody i naładować baterię i dowiedzieć się czegoś nowego przy okazji. Jeżeli chodzi o to miejsce, to jest to taki bardzo kameralny ośrodek jogi. Zajęcia zaplanowałam na sobotę piętnastego października w godzinach popołudniowych, w związku z czym jeżeli jesteś z dalszej okolicy, jest możliwość dojechania, tak żeby sobie w sobotę rano wyruszyć, ze spokojem dojechać i wieczorem po zajęciach wrócić. Dla osób niezmotoryzowanych z Poznania jedzie autobus podmiejski, który dojeżdża też do tego miejsca, więc miejsce jest tak dosyć dobrze, dobrze położone komunikacyjnie. Jest też możliwość przenocowania w ośrodku, jeżeli czujecie taką potrzebę. Jest kilka miejsc noclegowych. Agnieszka, która prowadzi ośrodek, też może zająć się wyżywieniem. Do dyspozycji jest dieta wegetariańska, wegańska i może też się dostosować do wszelkich Waszych potrzeb jakichś wykluczeniowo-alergicznych, więc jest otwarta pod względem kulinarnym. Jest też możliwość pozostania dłużej w ośrodku, jeżeli ktoś miałby ochotę sobie skorzystać z weekendu, doładować baterię, ponieważ ośrodek jest położony blisko jezior, blisko właśnie otuliny Puszczy Zielonki, więc można się zrelaksować, pospacerować. Jeżeli będą chętni, Agnieszka może też w niedzielę zorganizować, poprowadzić dla Was lekcje jogi. Można zostać na kilka dni, więc plan jest elastyczny, tak? Z mojej strony ja organizuję te warsztaty w sobotę po południu, natomiast ośrodek Jest otwarty na Wasze potrzeby, jeżeli chcecie pozostać dłużej. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, możecie zadawać je w komentarzu albo kontaktować się ze mną już, już przez maila. Linki do wydarzenia na Facebooku i do mojej strony znajdziecie w opisie pod filmem. Będzie też namiar na ośrodek jogi, w którym to się wszystko będzie działo, więc jeżeli chodzi o kwestie formalne, to ze mną umawiacie się na warsztat, a z Agą możecie dogadać jakiś pobyt, nocleg w ośrodku, więc, więc namiary na Agę też Wam przekażę, jeżeli chcecie sobie dłużej odpocząć. I to by było na tyle. Jeżeli interesują Was jeszcze jakieś inne warsztaty, jakieś tematy, które wcześniej poruszałam, bo robiłam już swego czasu i kręgi kobiet, i warsztaty z rysunku intuicyjnego, więc jeżeli coś Wam chodzi po głowie, macie jakieś zapotrzebowania, to też piszcie w komentarzach, to zobaczę, jakie są możliwości organizacyjne, no bo chodzi o to, żeby podążać też za Waszymi potrzebami, a nie zawsze ja coś wymyślę, co, co akurat jest dla Was, więc jestem otwarta na Wasze sugestie, jeżeli chcecie popracować w realu. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i widzimy się wkrótce. Do zobaczenia.